Witam Was serdecznie, Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Czy zawsze nadstawiać drugi policzek? Jest to druga część rozważania Litera zabija, duch ożywia. Słyszeliście, iż powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu, a jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Jest to dość taki trudny fragment Ewangelii, trudny w praktycznym zastosowaniu, dlatego że wielu chrześcijan ma dylemat, czy pozwalać ludziom, którzy nie są chrześcijanami, którzy nie kierują się Bożymi zasadami, pozwalać im robić wszystko, co chcą, pozwalać się zgnębić, zmaltretować, wykorzystać. Czy tego nauczał nas naprawdę Pan Jezus? Zanim zaczniemy wyciągać pochopne wnioski, musimy zdać sobie sprawę z tego, że interpretując Biblię, powinniśmy stosować pewne zasady. Jedną z nich jest świadectwo dwóch lub trzech świadków. Trzeci to już raz wybieram się do was, pisał apostoł Paweł, na zeznaniu dwóch albo trzech świadków opierać się będzie każda sprawa. To jest pewna zasada przy sądzie, żeby nie opierać się na świadectwie jednej osoby, ale ta zasada jest uniwersalna. Jeżeli rozsądzamy jakąś sprawę, jeżeli chcemy jakieś praktyczne nauczanie z tego, co nam Biblia mówi, wyciągnąć, to nie możemy opierać się na jednym tekście biblijnym. Musimy pamiętać, że nauczanie biblijne jest spójne i Biblia w tego samego tematu naucza w różnych miejscach i musimy te miejsca znaleźć, porównać ze sobą, żeby właściwe wnioski wyciągnąć. To nawiązuje do studium duch czy litera. Dlatego, że zrozumienie Żydów w czasie, kiedy przyszedł Pan Jezus, było bardzo takie literalne do rzeczy, które mówiły prawa Boże zawarte w Pięcioksięgu Mojżeszowym. Pan Jezus chciał im pokazać, że powinni wyjść poza standard litery, oni powinni przejść do ducha i mieć właściwego ducha zrozumienia. O tym studiowaliśmy w poprzednim studium, mówiąc o tym, że gniewanie się na bliźniego to już jest duchowe zabójstwo i pożądliwe myśli i wyobrażanie sobie siebie w intymnych sytuacjach z kobietą, z którą nie jest się w związku małżeńskim, to już jest duchowe cudzołóstwo. I myślę, że tak musimy podejść do tego tekstu z nadstawianiem drugiego policzka i niesprzeciwianiem się złemu, dlatego że on jest w tej samej grupie tekstów, które mówią, że powinniśmy wyjść poza literę prawa, powinniśmy mieć właściwego ducha i wyjść troszeczkę dalej, niż mówi tylko litera. W tej samej kategorii nauczania Pana Jezusa na górze, w kazaniu na górze czytamy: jeśli tedy prawe oko twoje gorszy cię, wyłup je i odrzuć od siebie, albowiem będzie pożyteczniej dla ciebie, że zginie jeden z członków twoich, niż żeby całe ciało twoje miało pójść do piekła. Ja nie sądzę, że ktoś chciałby to robić literalnie, że jeżeli tylko jakiś grzech pojawi się, że nasze oczy spojrzą na coś niewłaściwego i to będzie już rodzić grzeszne myśli. Nie sądzę, że ktoś z nas chciałby podejść do tego literalnie i wyłupić oczy. Myślę, że nie o to Panu Jezusowi tutaj chodziło. Pan Jezus chciał podkreślić poprzez pewien kontrast, że lepiej byłoby, gdybyśmy tak zrobili, niż gdybyśmy mieli stracić życie wieczne poprzez ten grzech. Ale wyłupić oko możemy tylko raz, a nasz umysł potrafi pracować i wyobrażać sobie nawet rzeczy, na które nie patrzymy. Także nie w tym jest rzecz. Duch tutaj tych zasad, które Pan Jezus przedstawia, mówi o tym, abyśmy stronili od złego, abyśmy unikali sytuacji, w których jesteśmy kuszeni. I taka, myślę, jest nadrzędna myśl. Nie powinniśmy się skupiać tak bardzo na literze, tylko na duchu tego, co Pan Jezus nauczał. I przyjrzyjmy się, w jaki sposób Pan Jezus zareagował, kiedy dosłownie uderzono go w twarz. Miało to miejsce w czasie sądu nad Panem Jezusem. W Ewangelii Jana, 18 rozdziale czytamy: Odpowiedział mu Jezus: ja jawnie głosiłem światu, ja zawsze uczyłem w synagodze i w świątyni, gdy się wszyscy Żydzi schodzą, a potajemnie nic nie mówiłem, odpowiadał Pan Jezus na zarzuty, które mu przedstawiono. Dlaczego mnie pytasz? Pytaj tych, którzy słuchali, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co ja im mówiłem. A gdy on to powiedział, jeden ze sług, który tam stał, wymierzył Jezusowi policzek, mówiąc: tak odpowiadasz arcykapłanowi? Potraktował to jako obrazę arcykapłana, że Pan Jezus nie odpowiada na pytanie, tylko odpowiada jakby pytaniem na pytanie, odsyłając do ludzi, którzy słuchali. Ten sługa potraktował to jako znieważenie arcykapłana i uderzył Jezusa w twarz. Czy Pan Jezus nadstawił tutaj drugi policzek literalnie? Odrzekł mu Jezus: jeśli źle powiedziałem, udowodnij, że źle, a jeśli dobrze, czemu mnie bijesz? Pan Jezus zwrócił uwagę na to, że to wszystko działo się w trakcie sądu i ci ludzie powinni przestrzegać prawa, a prawo wymagało udowodnienia winy. Zanim się wymierzyło jakąś karę, trzeba było winę udowodnić. I Pan Jezus zwrócił im tutaj na to uwagę i nie nadstawił drugiego policzka i nie pozwolił im robić, co tylko chcieli. Na tyle, na ile mógł, zwrócił im uwagę, że postępują bezprawnie.
W podobnej sytuacji znalazł się apostoł Paweł, postawiony przed Radą Najwyższą. Czytamy, Paweł utkwił wzrok w Radzie Najwyższej, rzekł: mężowie bracia, ja aż do dnia dzisiejszego żyłem przed Bogiem z całkowicie czystym sumieniem. Lecz arcykapłan Ananiasz rozkazał tym, którzy przy nim stali, uderzyć go w twarz. Wtedy rzekł Paweł do niego: uderzy cię Bóg, ściano pobielana. Zasiadłeś tu, aby mnie sądzić według zakonu, a każesz mnie bić wbrew zakonowi? Tutaj apostoł Paweł posunął się nawet krok dalej. W swoim oburzeniu bezprawiem, które tutaj miało miejsce, powiedział: wy macie mnie sądzić według prawa, a każecie mi bić wbrew prawu? Za to spotka was kara. Nawet posunął się do złorzeczenia w stosunku do arcykapłana. On to oczywiście nie wiedział wtedy, że to jest arcykapłan. Zwrócono mu uwagę, to przeprosił, że arcykapłanowi nie należy złorzeczyć. Prawdopodobnie apostoł Paweł miał słaby wzrok po tym oślepieniu, które miało miejsce przy jego nawróceniu i nie rozpoznał w arcykapłanie arcykapłana. Ale zwrócił uwagę, że to, co się dzieje tutaj, jest bezprawiem. Pan Jezus uczył swoich naśladowców, a gdy was prześladować będą w jednym mieście, Pan Jezus nie mówi: dajcie się zmaltretować i dajcie się zabić, uciekajcie do drugiego. Zaprawdę powiadam wam, zanim zdążycie obejść miasta Izraela, Syn Człowieczy przyjdzie. Pan Jezus uczy nas, abyśmy korzystali z pewnych praw, które nam przysługują. Jeżeli was prześladują, uciekajcie. Nie dajcie z sobą zrobić swoim wrogom, co tylko będą chcieli. Są jakieś prawa, które was chronią. Możecie uciekać i być światłem w głoszeniu Ewangelii w jakimś innym mieście. I to się stało, kiedy wszczęło się prześladowanie przeciwko pierwszym chrześcijanom. Oni rozproszyli się z Jerozolimy, rozeszli się i Ewangelia była głoszona po całych okolicznych krainach. I popatrzmy na kolejny przykład Pana Jezusa. Wtedy przystąpili do Jezusa faryzeusze oraz uczeni w piśmie z Jerozolimy, mówiąc: dlaczego uczniowie twoi przestępują naukę starszych, nie myją bowiem rąk, gdy chleb jedzą? Jest to pewien zarzut, który postawili Żydzi i oczywiście Pan Jezus mógł powiedzieć: no dobrze, no przecież nie będziemy z tego robić sprawy. Ja już powiem swoim uczniom, żeby myli ręce, tak jak każe nauka starszych, a nawet to jest zgodne z higieną. Będzie dla wszystkich lepiej i was to nie będzie oburzać i będzie spokój. Przecież nie ma o co robić awantury. Ale popatrzmy, co powiedział Pan Jezus. Pan Jezus nie zachował się tutaj jak baranek. Pan Jezus zachował się tutaj jak lew. Może kojarzymy Jezusa z tego, że jest barankiem Bożym i słusznie tak kojarzymy, ale jest też Pan Jezus nazwany lwem z pokolenia Judy. I tutaj, w tej szczególnej sytuacji, Pan Jezus okazał się jak lew. On zaś odpowiadając rzekł im: a dlaczegoż to wy przestępujecie przykazania Boże dla nauki waszej? Pan Jezus odpowiada tutaj atakiem na atak.
Oni zaatakowali go, a dlaczego to uczniowie twoi przestępują naukę starszych? A Pan Jezus odpowiada atakiem na atak. A dlaczegoż to wy przestępujecie przykazania Boże dla nauki waszej? Czy Pan Jezus jest hipokrytą? Uczy, aby nie sprzeciwiać się złemu? Uczy, aby nadstawiać drugi policzek, a sam tego nie robi? A apostoł Paweł, największy z apostołów, przedstawiciel chrześcijaństwa, również nie słucha nauk Pana Jezusa? Nie. Myślę, że oni mieli właściwe zrozumienie tego, co chciał powiedzieć Pan Jezus. O co chodziło, że Pan Jezus odpowiedział atakiem na atak faryzeuszy? Wszak Bóg powiedział: czcij ojca i matkę oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech poniesie śmierć. A wy powiadacie, ktokolwiek by rzekł ojcu lub matce to, co się ode mnie jako pomoc należy, jest darem na ofiarę. Nie musi czcić ani ojca swego, ani matki swojej. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Pan Jezus zwraca im uwagę, że wy czepiacie się, tak dzisiejszym językiem byśmy powiedzieli, że uczniowie nie przestrzegają tradycji starszych, ale wy swoją tradycją starszych unieważniliście jasne przykazanie Boże, że należy się cześć rodzicom poprzez pomoc materialną. A wy mówicie, tą pomoc materialną, które dzieci odłożyły dla swoich rodziców na pomoc w starszych latach, kiedy już nie będą mogli zarabiać na swoje utrzymanie, dacie na świątynię, jest okej? Nie jest okej. Pan Jezus tutaj sprzeciwił się złym praktykom. I tego samego nauczał apostoł Paweł. I nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej karćcie. Nie pozwalajcie na to, żeby zło szerzyło się, on mówi to do ludzi wierzących, w Kościele. Za to są odpowiedzialni przywódcy ludu Bożego, aby nie pozwolić na to, aby zło się szerzyło. Raczej karćcie bezowocne uczynki ciemności. Słyszy się powszechnie o wszeteczeństwie między wami i to takim wszeteczeństwie, jakiego nie ma nawet między poganami, mianowicie, że ktoś żyje z żoną ojca swego. On to pisze do wierzących w Koryncie, do chrześcijan, a wyście wzbili się w pychę. Karci ich, zamiast się raczej zasmucić i wykluczyć spośród siebie tego, kto takiego uczynku się dopuścił. Jeżeli ktoś nazywa się bratem w Chrystusie, uważa się za wierzącego, a dopuszcza się jawnego wszeteczeństwa, jawnej niemoralności seksualnej, wy musicie jako przywódcy zboru reagować na to. Taka osoba musi być napomniana. Jeżeli nie chce przyjąć napomnienia, powinna być wykluczona ze wspólnoty, nie jako kara, ale jako coś, co mają skłonić do refleksji i nawrócenia się. Tu nie ma żartów, tu chodzi o zbawienie tego człowieka. I dlatego nie można pobłażać złemu. I w liście do Tymoteusza, w kolejnym liście pasterskim do jednego z przywódców w kościoła wczesnochrześcijańskiego apostoł Paweł pisze: tych, którzy grzeszą, strofuj wobec wszystkich, aby też inni się bali. Jeżeli ktoś publicznie jawnie grzeszy, to ma być napomniany wobec wszystkich, nie po to, żeby się najadł strachu i wstydu, ale po to, aby ten wstyd i strach, które będzie musiał przełknąć, będąc publicznie napomnianym, aby skłoniły go do refleksji, aby tego nie powtarzał, aby nie gorszył swoim postępowaniem innych. I tego typu nauczanie szczególnie podkreślał apostoł Paweł, kiedy Kościół chrześcijański się rozrastał, kiedy coraz więcej ludzi się nawracało. Niektórzy po prostu nie do końca w swoim chrześcijańskim życiu szli właściwą drogą. I oni mieli destrukcyjny wpływ na innych, którzy oglądając ich zły przykład mogli nabierać ich zwyczajów złych. I dlatego szczególna odpowiedzialność złożona była na przywódców Kościoła. I to pisze apostoł Paweł do Tytusa. Wielu bowiem jest niekarnych, pustych gadułów, zwodzicieli, zwłaszcza spośród tych, którzy są obrzezani. Tym trzeba zatkać usta, gdyż oni całe domy wywracają, nauczając dla niegodziwego zysku, czego nie należy. My musimy być wyczuleni, zwłaszcza w Kościele Bożym. Nie może być tolerowane jawne zło. Zło musi być napomniane i pewni ludzie, którzy mają destrukcyjny wpływ na to, co dzieje się w Kościele i na wierzących, trzeba im zatkać usta niestety. I do tego zostali powołani przywódcy Kościoła. Są to może twarde słowa, ale tak musimy rozumieć w takim szerokim kontekście to, co Jezus mówił, nie sprzeciwiajcie się złemu. Chodziło o coś zupełnie innego w takich relacjach sam na sam, kiedy ktoś cię krzywdzi i widzisz, to trzeba mieć Ducha Świętego, żeby to rozpoznać, że ta osoba może być w jakiś sposób pociągnięta do zbawienia poprzez twoją niestandardową postawę, poprzez twoje wyjście ponad literę prawa. To zrób to. Jeśli łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go, bo czyniąc to węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Jeżeli komuś nasypiemy rozżarzonych węgli na głowę, to ten człowiek nie będzie sobie siedział od tak, jakby nic się nie stało. Ten człowiek będzie w szoku. Ła, co się dzieje? Ja coś z tym muszę zrobić, bo ktoś mi wysypał węgle rozżarzone na głowę. I jest szansa, że ten człowiek, jeżeli zobaczy taką niestandardową postawę, wyjście ponad to, co mówi litera, to właśnie taka postawa może skłonić go do refleksji i przyjęcia chrześcijaństwa. Nie daj się zwyciężyć złu. Nie można pozwolić, żeby zło panoszyło się wśród wierzących, ale zło dobrem zwyciężaj. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce przyjąć, musi być napomniany. Jeżeli nie chce przyjąć i Jest to stanowcza decyzja, nawet powinno dojść do wyłączenia ze społeczności wierzących. Ale o tym będę chciał mówić w kolejnym studium. Pamiętajmy, nadstawiajmy drugiego policzka w sytuacjach, kiedy ma to działalność ewangelizacyjną, kiedy może to skłonić kogoś do tego, aby zobaczył w nas Chrystusa, który wyszedł ponad literę prawa, że za grzech grzesznika należy się śmierć grzesznika. Chrystus wziął tą śmierć grzesznika na siebie po to, aby zbawić innych. Ale są ludzie, którzy są tak zatwardziali, że taka postawa nie pomoże im i nie pomoże też wierzącemu. Módlmy się o Ducha Świętego, aby wskazał nam, w jakich sytuacjach nadstawić drugiego policzka, a w jakich sytuacjach bronić swoich praw, aby nie dać wrogom pognębić się, aby nie dać wrogom, aby wyśmiewali się z naiwności chrześcijan i żeby mogli robić w naszym życiu to, co chcą. Niech Pan Bóg was błogosławi, niech da wam mądrości w waszym postępowaniu. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania oraz subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem. Niech dobry Bóg wam szczególnie błogosławi. Amen.